Witam wszystkich Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale Farmer z Wielkopolski. Witam wszystkich serdecznie Was w kolejnym filmie z ogródka. Jak to dzisiaj na karcie społeczności w piątek dałem dla Was informację oraz ankietę do zagłosowania. A mianowicie takim bądź razie co mam nagrać na weekend, czyli sobotę i niedzielę, bo dzisiaj wlatuje film o godzinie osiemnastej, mam nadzieję, że się zdążę wyrobić. No to właśnie na kanale tutaj o godzinie osiemnastej pojawi się właśnie film z ogródka, więc także zapraszam serdecznie do oglądania. Pamiętajcie również o zostawieniu łapeczki w górze, komentarza, udostępnienia innym oraz zapraszam też na kanały Jarosław Stankiewicz, AgroZetosiak oraz też Mati Farmer V dwa. I co dzisiaj? Jak widzicie, jestem sobie przed moim ogródkiem, bo dzisiaj dotyczący właśnie film mojego ogródka. Mojej mamy zresztą widzieliście ostatnio na kanale, co widzieliście zapewne, co bardzo dużo wyświetleń osiągnęło, za to wam serdecznie dziękuję. No tam też komentarze były, łapeczki, więc także za to wszystko wam mega dziękuję. A w dzisiejszym filmie wam opowiem dokładnie, co takiego na wiosnę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będę siał i uprawiał, bo w nowym roku, po nowym roku w sumie za wiosną, jak się rozpocznie kolejny sezon prac w ogrodzie, bo na tą chwilę widzicie sami, że wyszło mi fatalnie w tym roku, że z ogródka nie ma, że prawie że nic oprócz chwastów i trawy. No ale natomiast w dzisiejszym filmie wam powiem, co dokładnie się zmieni, co dokładnie będę chciał siać i uprawiać, jeśli chodzi o kolejny rok, bo zresztą mówiłem wam we filmie wtedy albo vlogu, jak dobrze pamiętam, z ogródka mamy i tu z mojego, co wam wtedy pokazywałem, jaka jest sytuacja. To akurat opowiadałem, co takiego mniej więcej, ja, że na koniec filmu, że pod któregoś tam dnia wam powiem, w jakim dniu film się pojawi i tak dalej, czy tam vlog. Wtedy mówiłem, że się pojawi, co takiego będę chciał uprawiać i siać z warzywek na, na rok kolejny. Więc także, no co, przechodzimy już w takim bądź razie do konkretów. Pierwszym moim największym planem, jakim będzie w sumie na wiosnę, zanim jeszcze w sumie się prace w ogrodzie zaczną, bo teraz już z soboty na niedzielę, wiadomo, pamiętajcie, zmiana czasu, o godzinę do tyłu cofamy zegarki, to tym bardziej, że teraz będzie ciemno, że już o tej porze to już nie będzie za bardzo jak nagrać, więc no pomału, pomału będę musiał jakoś na zapas nagrywać, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Także no, czy bądź tak czy inaczej, co wam powiem. No plan, zanim jeszcze może te prace wiosenne się rozpoczną w ogródku, zanim będzie rozrzucany obornik i tak dalej, no to pierwszą co chciałbym tutaj zrobić, to oczywiście powiększyć ten ogródek, bo zresztą mówiłem już nieraz, że na wiosnę, na kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty, chciałbym powiększyć swój ogródek, a nie byłby może jakiś wielachny. Na tą porę, jak widzicie, jest taki kawałek ogródka, od tamtej strony się zaczyna i gdzieś tu, tutaj się kończy, bo mniej więcej tyle tutaj jest tej czarnej ziemi. Tej czarnej ziemi będę musiał oczywiście yy, przywieźć albo zakupić. No i nie chodzi mi o jakiś wielachny kawałek, bo tyle mi chodzi, żeby powiększyć ten ogródek, żeby był gdzieś tutaj dotąd, to co najmniej od tego miejsca, więc no z jakieś dwie kołówki obstawiam, żeby może tego przywieźć, jak nie dwie i pół. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Póki co to, aby marzę, żeby tak mniej więcej go powiększyć, a z tego względu, że na następny rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w ogrodzie będzie zdecydowanie najwięcej warzyw, więcej właśnie owoców, coś tego, więc generalnie tutaj co mogę opowiedzieć, to jakie warzywka w tym na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będę siał. No i oczywiście jakie dojdą mi nowe uprawy, które też mam w planach e, posadzić. Więc tak, standardowo, moi drodzy, jeżeli chodzi o warzywka i jakie yy, mniej więcej, no to yy, tak, marchewka. Oczywiście dla królików i dla nowych nabytków coś tam również wtedy, bo yy, porównując tematy tego, no to jeszcze będzie osobny film dotyczący planów na rok na dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale to też wam po jakimś czasie dopiero nagram i wrzucę. Zobaczymy na tę chwilę, aby dzisiaj temat ogródka. No to standardowo póki co, jakie bym chciał, czyli w tym co w tym roku były tylko i wyłącznie siane, a mianowicie że ten, warzywka typu do królików marchew, sałata, kapusta w główce. No i sałata tylko i to tylko będą trzy warzywa, warzywka siane, które będą właśnie typu marchewka właśnie wczesna, albo późną posieję marchew, zobaczymy jeszcze, bo w tym roku miałem dwie odmiany, późną i wczesną. Natomiast e, myślę, że na następny rok tylko i wyłącznie zasieję albo wczesną, albo późną, zresztą możecie mi to zadecydować, którą wo- wobec Was byłoby jeszcze lepiej. No i z tej marchwi bym posiał mniej więcej, no tak obstawiam, że, że z pięć rządków to na pewno, więc mniej więcej pięć rządków, zobaczymy co nam z tego w ogóle wyjdzie, bo na następny rok to postaram się, żeby tej obornika dać troszeczkę jeszcze bardziej więcej niż w tym roku. No i później Tak, sałata, no to właśnie marchewka, sałata, no to tutaj sałaty też mniej więcej takie ze cztery rządki postaram się posiać, mniej więcej. No i kapusta również, że cztery góra trzy i pół rządka. Może za trzy rządki byłoby najlepiej, bo wobec tego wszystkiego, no to sami dobrze wiecie, widzicie jak to też wygląda, no to z marchewki byłoby najwięcej rządków, bo z pięć. Tutaj z kapust sałaty byłoby ze cztery rządki, to na pewno, to na minimum. No i później jeszcze tutaj byłaby później ta kapusta w główce. Obstawiam, że za cztery, góra trzy rządki to maks, bo w tym roku jak była kapusta, no to też dosyć ładnie wyrosła. Ale to za mało wtedy nie wyrosło, bo było tylko, może ja wiem, ze sześć główek niewielkich, więc no tak czy inaczej wygląda. Dalej póki co myślałem, żeby posiać jeszcze kukurydzę na ziarno, wypróbować się coś zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o warzywka, no to właśnie to już też do królików, tylko i wyłącznie w kolbach, później żeby było gotowe na ziarno, ale zobaczymy. Kukurydzę jeśli miałbym siać, no to kurde, bym musiał troszeczkę z woreczków kupić, bo obstawiam, żeby kukurydzę posiać, żeby mniej więcej zobaczyć, czy ona mi w ogóle wyrośnie. No w tym miejscu taka średnio, bo może te krzaki bym musiał powycinać, które tu rosną. Tu w sumie biały bez zawsze rośnie na majowy weekend, przed majowym, przed majowym weekendem nawet. Zależy od pogody. Więc no z kukurydzy, no i zobaczymy, co z tej kukurydzy wyjdzie, bo kukurydzę nie wiem jeszcze jaką, dokładnie wiadomo, że w kolbach, wiadomo, że będzie do kolb. Ale jeszcze odmiany nie wiem, czy będzie odmiana, czy w ogóle kupię ze sklepu jakieś tam nasionka, jak będę miał możliwość, a jak nie, no to gdzieś się poszuka w innych sklepach, a jak nie, to już na internecie. <clears throat> No i z tej kukurydzy jeszcze sam nie wiem, możecie zasugerować mi ile najlepiej. No i dalej są jeszcze, jeżeli chodzi o ogródek powiększany, no to e, z tego powodu, że będą ogórki e, sadzone, mm, będą już do posadzenia w sumie ogórki gruntowe. E, Dalej będą najprawdopodobniej, że może ziemniaczki zobaczymy, ale to ziemniaczki to już mam inny sposób na nie, bo nie mam sadzarki, wujek też nie ma sadzarki do ziemniaków, więc tutaj już mam genialny pomysł na odcinek nawet na następny rok. Ziemniaczki no to głównie do obiadu, żeby też były, bo do królików raczej nie, bo do królików zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ewentualnie tam parę ziemniaczków zobaczymy zaś, co z tego ogólnie wyrośnie i zobaczymy, jakie będą prognozy, jeśli chodzi o następny także rok. No i ziemniaczki, po ziemniakach byłyby też arbuzy. No to będą to wyłącznie jedyne owoce, które zamierzam również posadzić, więc będą trzy nowe rodzaje właśnie upraw, które właśnie te trzy nowe uprawy będą między innymi tema trzema, czyli arbuzy, jak to mówiłem, ogórki gruntowe, no i zobaczymy, jak to wyjdzie ziemniaczkami.
No i właśnie z tymi rajkami to tu będzie najciekawszy, najciekawiej mi się wydaje, ale to dopiero wtedy, bo właśnie gdzieś w tym miejscu byłyby ziemniaczki, kukurydz, ogórki, no i te arbuzy, więc właśnie z tego powodu będzie to ogródek powiększany. No i wobec tego jeszcze być może zobaczymy, zobaczymy, może w doniczkach prędzej będzie jeszcze papryka. No to zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo papryczkę również zamierzam e, chodzić dla upewnienia się i zobaczyć, czy w ogóle papryka wyrośnie. No, z papryką myślałem, żeby na takich mniejszych doniczkach, a później dopiero gdzieś przekopać, przesadzić i zobaczymy gdzieś tak mniej więcej. No i oczywiście e, również chodzi tutaj o zabezpieczenie tym razem ogródka przed psami i w ogóle, żeby mi nie wchodziły i oczywiście nie srały, nie bałaganiły, więc no, że tak powiem. No ważne, żebym tutaj jakąś siatką prędzej ogrodził, taką, żeby wiadomo, że pies mi nie przeskoczy albo nie będzie podkopywał się później pod siatką, no i będzie po warzywkach, tyle co nic. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie na tą chwilę, aby mówię to, co bym chciał. Jeszcze jeśli chodzi o jakieś plany kolejne, no to wam jeszcze opowiem co i jak, zobaczymy, co z tego też wyjdzie. No więc tak to mniej więcej by to wyglądało jak na tą chwilę obecną. Raczej z tych nowych upraw i w ogóle się nic nie zmieni. Póki co jeszcze wam dam później znać w razie czego. Na tą chwilę to byłoby to już wszystko, bo to co wymieniłem, to wymieniłem. Jakie plany, to takie plany są. No i także co, moi drodzy, ja wam życzę miłego weekendu, bo to dzisiaj mamy piątek już popołudnie, więc w sumie godzinach już podwieczornych, ale jeszcze popołudnie, bo jeszcze jest póki co na chwilę obecną widno, a już za godzinkę, dwie to już na pewno będzie już ciemno, więc już o tej porze nic takiego dla was dzisiaj nie nagrywam, ewentualnie jutro i w kolejnych dniach, żeby na zapas coś na, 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 na nagrać. Więc to tak się bądź razie miłego weekendu wam życzę. No i oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze, komentarza, udostępnienia innym, zadawaniu także pytań do Q and A, bo naprawdę marzę, żeby te Q and A dla was nagrać. No i to byłoby zresztą na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i wpadajcie też na te kanały, które zawsze wymieniam i słyszymy się w kolejnym filmie już jutro, czy tam vlogu o godzinie osiemnastej, więc trzymajcie się, na razie, cześć!